Skreślam dziś do ciebie kilka słów, kilka słów, chociaż wiem, nie dojdą pewnie znów, pewnie znów.
W dniu dzisiejszym obchodzimy jedno z najważniejszych dni funkcjonowania szkoły, czyli Dzień Patrona. Dzień Patrona, czyli generała Nikodema Sulika, który patronuje dla Zespołu Szkół w Dąbrowie Białostockiej. Jest to dla nas taki ważny moment, tak, kiedy możemy się zastanowić nad tym, w jaki sposób nasz patron wnosi i co w życie codzienne tych młodych ludzi, którzy się tutaj dzisiaj z nami spotykają, czyli naszej młodzieży. Chcemy powiedzieć, jakie wartości powinny być takie, które powinny wpływać na nich i w jaki sposób. Przypominamy oczywiście sylwetkę w kontekście życiorysu generała. Mamy okazję zrealizować kilka różnych tematów związanych z generałem. Stąd też organizujemy 4 konkursy. Konkursy, które odbywają się pod patronatem powiatu sokólskiego. To jest konkurs literacki dotyczący patriotyzmu, konkurs historyczny dotyczący zarówno generała Nikodema Sulika, jak i czasów, w których żył. Jest to konkurs plastyczny. Tutaj kolejna edycja dotyczy takiej bardziej życia osobistego generała Nikodema Sulika. I to jest konkurs strzelecki, ponieważ generał Nikodem to armia, to wojsko, stąd też konkurs strzelecki też się u nas tutaj dzisiaj miał miejsce i odbył. Na różne sposoby staramy się pokazać, w jaki sposób generał może być postrzegany, jednocześnie dawać młodzieży możliwość rozwijania swojego spojrzenia na generała. No jest oczywiście uroczysta akademia, w której poza przypomnieniem życiorysu dodajemy tą część artystyczną.
Tylko westchnę ten ostatni raz. Jeszcze myśl ostatnia, kocham was.